Witam wszystkich z tej strony f0RtEkA, a to jest gra Medal of Honor Warfighter. Tryb, w którym gram, to jest Team Deathmatch, mapa to jest dżungla Tungawan. Ja nazywam ją Tunga Wunga, <laughs> bo fajnie brzmi. Pistolet, którym się właśnie zajmuję od Kaemisty, jest to HK45CT. CT jest skrótem od Combat Tactical. Pistolet przeznaczony dla jednostek specjalnych i służb mundurowych. Znamy też go jako pod nazwą w skrócie USP, w większości gier występował, typu Splinter Cell, tam występował z tłumikiem. Nabojem, które się posługuje, to 45 ACP, znane z Vickersa 1911 w grze Medal of Honor Warfighter. Recoil, który ten pistolet ma, jest średni, jest naprawdę do opanowania. Od razu po strzale pistolet wraca na swoją pozycję i nie ma problemu z namierzeniem go, z namierzeniem przeciwnika, jak to było właśnie przy Vickersie, który ma największy odrzut ze wszystkich pistoletów w grze Medal of Honor Warfighter. Szukając jakichkolwiek informacji na temat HK45CT, przeszukiwałem YouTube właśnie z recenzją tego pistoletu. Co się ludziom podobało, co się w nim nie podobało. Ludzie, którzy potrafili go w rzeczywistości, z niego strzelali, robili recenzję. Porównywali go właśnie do Vickersa 1911, do właśnie słynnego 19 1911. Co mi się też w nim bardzo podoba, że ma dodatkowy magazynek w singlu, możemy nim grać, ma 8 naboi, plus jeden masz w komorze. W multiplayeru mamy 11 naboi, czyli 10 w magazynku, 1 w komorze. Jak już wcześniej wspominałem, szukając jakichś informacji na temat na YouTubie, ludzi, którzy z tego pistoletu strzelali, to jest bestia, bestia w wykonaniu niemieckim, Heckler Koch. Produkcja produkowana jest właśnie w Niemczech i no, dawał mi ten pistolet naprawdę sporą, sporą satysfakcję pokonywać przeciwników, którzy grali KM-istami, saperem, szturmowcem i zwłaszcza komandosem. G23, te, który wcześniej robiłem recenzję, jest naprawdę fajnym, dobrym pistoletem, ale HK45C bije go na głowę. Vickersa tym bardziej ze względu na recoil, który jest naprawdę do kontrolowania. Po wystrzeleniu od razu wraca na swoją pozycję. Mówię tutaj oczywiście o HK45CT.
A zatem przejdźmy do statystyk ze strony Symtics.com. Damage, który zadaje ten pistolet, jest na poziomie 40 damage'u do 14 metrów. Powyżej tych 14 metrów zadaje damage na poziomie 20 damage'u aż do 70 metrów. Czas przeładowania to 2,5 sekundy z pełnym magazynkiem i pusty. Do pistoletu Kaemisty jakkolwiek nie trzeba się w ogóle przyzwyczajać. Można od razu wejść w grę i trollować przeciwników samym pistoletem, tak jak ja w tym gameplayu opisującym statystyki tego pistoletu oraz jego możliwości. Nie naparza wielkich problemów związanych właśnie z jego używaniem. No i cóż, ja jedynie co mogę powiedzieć, ja kończę swój komentarz związany z HK45CT. Zapraszam na mój kanał częściej. Mam zamiar od przyszłego miesiąca robić opisy klas. Będą dosyć krótkie komentarze, krótkie filmiki oraz zacząć robić frag movie. Myślę, że będę robił to prawdopodobnie co tydzień w piątek. Dokładnie nie wiem, nie jestem w stanie określić, czy czas na to mi pozwoli oraz czy w końcu odzyskam swój dysk, który mi niestety miałem wcześniej przygotowane już materiały właśnie kaemisty szturmowca oraz wszystkich klas opisy. No i niestety dysk mi się popsuł, ale to mniejsza z tym, gdyż odzyskam dysk, na pewno będzie mi się łatwiej i przyjemniej pracowało. Teraz niestety pracuję na Samsungu HK HD HK. <laughs> Już myślę o pistolecie HD 205 na 250 GB starym na SATA 1, który dość przysparza mi dużo problemów. No ale cóż, jak widzicie, materiał został przygotowany. Co jeszcze mogę Was prosić? Jeśli Wam się komentarz podobał, dane, które Wam podałem oraz nauczyliście się czegoś nowego, zapraszam częściej na mój kanał. Lajkujcie, komentujcie, to pomoże mi rosnąć temu kanałowi. I jak zawsze f0RtEkA z tej strony odmeldowuje się. Do usłyszenia. Na razie.